Małgorzata Nawrocka, zbiór poezji dla dzieci Dlaczego święci są uśmiechnięci, wiersz o świętym Dominiku Savio. Mały książę, wiersz dla świętego Dominika Savio. Masz w sobie tyle z małego księcia, grzywkę niesforną nad jasnym czołem, płaszcz jak z jakiegoś starego zdjęcia, myśli skupione, usta wesołe, choć oczy spuszczasz na powitanie, jakbyś zakrywał świętość rzęsami, to przecież widzę, mój książę panie, że się w nich czai nieba aksamit. Więc z tego nieba, tak jak na sankach, zjedziemy zaraz po łuku tęczy. Chcesz, narysuję tobie baranka. Nie, nie zje róży, jest taki grzeczny. Musisz już wracać, bo róża płacze. Poczekaj, nie chcę zostać tu sama. Czy jeszcze kiedyś ciebie zobaczę? Ja, oswojony lis księcia pana? Łatwo ci mówić, że prosta droga, gdy mnie się ona wije i znika, bo ty od razu znalazłeś Boga, ja wciąż go szukam, jak latarnika.